Cześć, mam na imię Monika. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, jestem zarówno pielęgniarką, jak i wielką pasjonatką rozwoju osobistego. Na co dzień prowadzę bloga o nazwie biznurse.pl o biznesie w pielęgniarstwie i nowoczesnym zarządzaniu. Poruszam w nim głównie tematykę, która łączy pielęgniarstwo i zarządzanie personelem właśnie z rozwojem osobistym. Moje wcześniejsze wpisy były wprawdzie adresowane głównie do pielęgniarek, jak i kadry zarządzającej, ale ostatnio postanowiłam wprowadzić też artykuły związane ze zdrowiem i rozwojem osobistym dla całej populacji, w tym również dla Ciebie. Na wstępie chciałam Cię z góry przeprosić za jakość tego nagrania. Jest to moje pierwsze nagranie na YouTube i jak widzisz, kamerka troszeczkę spowolnia moje ruchy. Są takie troszeczkę dziwne, jakby opóźnione, jest może minimalnie za ciemno i głos troszkę trzeszczy. Zdaję sobie z tego sprawę. Mam nadzieję, że w przyszłości uda mi się jakoś z tymi problemami uporać i że będzie znacznie lepiej. A tymczasem mam nadzieję, że treść i wartość tego nagrania wynagrodzi Ci jego jakość. O czym chciałam dzisiaj powiedzieć? Ostatnio ważnym dla mnie tematem stało się Twoje palenie. Właśnie, Twoje. Dlaczego Twoje? Bo ja sama nie palę. Mimo to dym tytoniowy wywiera na mnie bardzo, bardzo duży wpływ i chciałabym, abyś miał tego świadomość. Bardzo irytuje mnie fakt, kiedy ktoś pali w moim towarzystwie, bo mi to bardzo śmierdzi i bardzo mnie to truje. Wiesz, wyobraź sobie, że jest piękna pogoda, postanawiasz pójść na spacer. No nie ma nic lepszego dla zdrowia, prawda? Dotlenienie organizmu, spalenie kalorii, ruch, podziwianie piękna przyrody, możliwość spotkania znajomych, nawiązania nowych znajomości. Rewelacja. I nagle tę piękną idyllę przerywa właśnie bardzo nieprzyjemny zapach. Przede mną idzie ktoś, kto pali papierosa. No i naprawdę ten dym unosi się na bardzo dużą odległość i bardzo ogromnie śmierdzi, uwierz mi. Co ja wtedy robię? Wstrzymuję oddech, macham rękami, żeby jakoś ten dym rozgarnąć, wyprzedzam takiego palacza i mówię fuj, ale śmierdzi, idę szybko dalej. No i z mojego pięknego, zdrowego spaceru już nici, tak? Bo ten spacer niestety już w tym momencie nie jest taki korzystny dla mojego zdrowia, jak to miało być. Wiesz, najgorsze w tym wszystkim jest to, że podczas takiego jednego spaceru, który trwa nawet 10 minut, jest to na przykład wyjście na zakupy do sklepu, to spotykam 4-5 palaczy, którzy zakłócają w ten sposób mój spacer. Może być to irytujące, prawda?
Wiem, co teraz sobie myślisz. Wiem, że palenie jest to trudny nałóg i masz po prostu ochotę gdzieś sobie tego papierosa zapalić. No i gdzie masz to zrobić? W pracy nie możesz, w szkole nie możesz, w restauracji nie możesz, w domu wśród domowników nie powinieneś na pewno. No to robisz to na polu, bo gdzieś musisz, czujesz taką potrzebę. No wiesz, ja bardzo bym chciała, żebyś ty rzucił palenie, żebym wywarła tak ogromny, pozytywny wpływ na ciebie i powiedziałbyś: ojej, rzeczywiście jak ja truję środowisko, jak ja truję inne osoby, nie chcę tak robić, postanawiam dzisiaj rzucić palenie. Gdybyś tak zrobił, byłoby cudownie, ale zdaję sobie sprawę, że to nie jest takie proste. Dlatego proszę Cię dzisiaj o jedną małą rzecz, którą możesz zrobić dla mnie i dla innych osób, które nie palą i które nie chcą się truć tym dymem. Zwróć uwagę na pety, na papierosy, które już kończysz palić i je wyrzucasz. Często niestety zdarza się tak, że palacze po prostu wyrzucają takie pety, takie resztki papierosa gdzieś na ziemię, na chodnik. No i one tam się jeszcze tlą. Palacza już dawno przede mną nie ma, a ja idę, mijam taki papieros i niestety ten papieros w tym momencie już, który nie daje żadnej korzyści palaczowi, on nadal mnie truje. Żeby Ci to jeszcze lepiej zobrazować, posłużę się przykładem. Kilka dni temu wybierałam się do koleżanki autobusem, czekałam na autobus. No i właśnie koło mnie stanął pan palacz, który palił. No byłam oczywiście bardzo niezadowolona, czekałam tylko aż skończy. Na szczęście nadjechał autobus, to był autobus, na który czekał ten pan. Pan elegancko postanowił zagasić papierosa w popielniczce w koszu na śmieci. Zrobił taki ruch, który trwał, no nie wiem, może góra jedną sekundę i zadowolony, że zagasił papierosa, wsiadł do autobusu i pojechał. Jednak ten papieros wcale nie został zagaszony. No, ten pan nie upewnił się, czy on to zrobił efektywnie. Papieros dalej się tlił. Siedziałam sobie na ławeczce około 2 metry od tego niedopałka i niestety bardzo czułam ten smród. Byłam zmuszona wstać z ławeczki, przejść jeszcze dalej od przystanku i obserwowałam i niestety ten papieros tlił się jeszcze około 5 minut.
I tutaj chciałam Cię prosić z tego miejsca, drogi palaczu, abyś zwrócił uwagę na te pety, na te resztki papierosa, których nie wypalasz, żebyś nie wyrzucał ich byle gdzie, na chodniki, na trawę, tylko żebyś rzeczywiście zagaszał je w popielniczkach, w koszach, tylko żebyś robił to dłużej i żebyś zwrócił uwagę, czy to Twoje zagaszenie jest efektywne, czy tylko pogmerałeś sobie chwilę ręką, poszedłeś dalej, czy rzeczywiście porządnie go zagasiłeś, popatrzyłeś, on już się nie tli i wtedy możesz iść dalej. Możemy się tak umówić? Tutaj już nie przyjmuję żadnych wymówek i mam nadzieję, że będziesz od dzisiaj zwracał uwagę na to, w jaki sposób zagaszasz peta. No, drogi palaczu, na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o moje nagranie. Ponieważ temat palenia papierosów <laughs> bardzo mnie irytuje i z racji, że jestem pielęgniarką, chciałabym ten temat kontynuować. Jak widzisz, jest w tym, abyś Ty rzucił palenie, mam również swój osobisty cel. Jeżeli Ty rzucisz palenie, to mój spacer będzie o wiele zdrowszy i przyjemniejszy. Ty też będziesz zdrowszy, a więc mamy wspólny cel. Może razem uda nam się wypracować taki sposób, abyś Ty rzeczywiście rzucił to palenie. W tym celu ułożyłam dla Ciebie dwa ćwiczenia, bardzo proste, które chciałabym Ci przedstawić w przyszłym tygodniu. Zajrzyj więc proszę na mojego bloga za tydzień we czwartek. Tam właśnie będzie dla Ciebie nagranie z tymi dwoma ćwiczeniami. Może te ćwiczenia pozwolą Ci bardziej świadomie spojrzeć na kwestię Twojego palenia. A zatem do zobaczenia we czwartek na moim blogu. Dla przypomnienia, blog nazywa się biznurse.pl, pisze się to biznurse, nurse z angielskiego pielęgniarka.pl, o biznesie w pielęgniarstwie i nowoczesnym zarządzaniu. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu zobaczymy się na ćwiczeniach. Pozdrawiam Cię serdecznie.